Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym nowym materiale. Specjalnie dla Was przed nami poradnik odnośnie zaawansowanych technik walki w Dying Light dwa. Jak skutecznie walczyć. Zapraszam. Porada numer jeden. Miękkie lądowanie na zarażonych. Wciskacie L jeden, idziecie w jego kierunku i naciskacie kwadrat. Spadacie i w tym momencie on jest waszą poduszką. Teraz macie lepszy przykład i tak to wygląda. Porada numer dwa. Wyskok z przeciwnika. Aby móc to zrobić, potrzebujecie odblokować pęd lub zryw w drzewku umiejętności oraz odbicie od wroga. Pędzicie na wroga, trzymając L trzy i dobiegając do niego wciskacie R jeden. I tak oto się wybijacie do góry. Porada numer trzy. Perfekcyjny unik. Perfekcyjny unik nie jest dostępny od razu, musicie go odblokować sobie w drzewku umiejętności. Fakt, że on jest praktycznie na samym początku, ale nie jest to umiejętność, którą możecie zdobyć od razu. I teraz po tym, jak zastosujemy perfekcyjny unik, nasz przeciwnik zostaje oszołomiony. Musimy to zrobić tylko dosłownie tuż przed tym, jak będzie chciał nas dźgnąć. I mamy w tym momencie jego oszołomienie i możemy go wykończyć. Porada numer cztery. Markowanie ciosu. Żeby zamarkować cios, musicie zaatakować, ale zanim atak dosięgnie waszego rywala, musicie wcisnąć przycisk obrony L jeden. Czyli najpierw R dwa, potem L jeden. I pamiętajcie, działa to tylko na ludzi, nie działa to na zarażonych i tylko na ludzi posługujących się jednoręczną bronią. I teraz markujecie i on, widzicie, odskakuje na bok. Jeżeli on robi atak, już tego nie zrobi. O, i mamy odskoczenie na bok. I tak to wygląda. Porada numer pięć. Zwolnione tempo. Aby móc wykonać akcję w zwolnionym tempie, musimy mieć odblokowane dwie rzeczy. Jest to perfekcyjny unik i e, jeszcze parkurowy strzał. W momencie, kiedy wykonacie jakąś czynność z parkouru, to jest na przykład skok, możecie sobie przycelować i w zamian tego, jeżeli sobie przycelujecie, widzicie, to jest zwolnione tempo na chwilę i możecie wykonać strzał bardziej precyzyjny w zwolnionym tempie. Porada numer sześć. Szarża. Musicie mieć odblokowane w parkurze walnięcie i polega to na tym, że biegnąc trzymacie R dwa i taranujecie rywali.
Porada numer siedem. Atak obrotowy. Musicie mieć odblokowany wiatrak, wciskacie R dwa i jak jesteście gotowi, a poczekajcie sekundę, bo pan się niecierpliwił, wciskacie R dwa i jak jesteście gotowi, trzymacie trójkąt i tniecie wszystkich w koło. Fajny atak, jak was otoczą. Porada numer osiem. Oszołomienie grupy przeciwników, skacząc z góry. Potrzebujecie do tego umiejętności fala uderzeniowa. Spadacie, skaczecie obojętnie, wciskacie e, przy okazji R dwa i robicie falę uderzeniową dla pobliskich wrogów. Porada numer dziewięć. Przyciąganie liną przeciwnika. Linę musicie mieć tutaj w ekwipunku i wtedy możecie sobie przyciągać chłopaków liną. I, a czekajcie, o, widzicie, pach, pach. E, jeden, jeden zasadnicza rzecz, słuchajcie. Żeby przyciągać przeciwników liną, musicie mieć hak stuningowany na maksa, czyli na trzecim poziomie.
Porada numer dziesięć.
Słuchajcie, odbijanie pocisków. I właśnie wystarczy, jeżeli macie odblokowaną opcję doskonałe parowanie, następnie blokowanie pocisków oraz odbicie pocisków, aby je odbić w kierunku strzelającego. Porada jedenasta. Blok. Stosujcie blok dość często. Pamiętajcie, że on zużywa staminę i nawet w przypadku silnych ataków z broni jednoręcznej jesteście w stanie to przyblokować bez straty życia, pod warunkiem, że macie staminę. Porada dwunasta. Atak za pomocą butli gazowej. Butlę gazową możemy wziąć na dwa sposoby. Za pomocą liny, o ile macie ją stuningowane minimum na drugim poziomie, lub po prostu ręcznie. Gdy chwycicie już butlę, pamiętajcie, żeby ją odpalić, ponieważ jeżeli weźmiecie ją teraz rzucicie, to po prostu ona poleci i nic z tego nie będzie. Więc gdy ją trzymacie, trzeba nacisnąć, słuchajcie, kwadrat i dopiero wtedy rzucić tą butlę. Kwadrat trzeba lekko przytrzymać. Porada trzynasta. Kopniak podczas spadania. Żeby to zrobić, musicie mieć aktywowane kopnięcie z wyskoków w umiejętnościach. Mianowicie spadamy, celujemy sobie w tego, kogo chcemy zaatakować i naciskacie L jeden. Porada czternasta. Kopniak podczas huśtania. Musicie mieć włączony hak. Jeżeli macie włączony hak w swoich gadżetach, widzicie, mamy taki biały punkcik, naciskamy L dwa i jak już jesteście na linie, naciskacie R dwa i bum, i chłopak leci w powietrze. Porada piętnasta. Obcinanie głów. Staramy się celować centralnie w głowę. Eee, dzięki temu głowa dość, tak, że tak powiem, fajnie odpadnie i wygląda to w ten sposób. Dość fajny i widowiskowy atak.
Piękna sprawa. Porada szesnasta. Podwójny atak nożem. Aby wykonać tą technikę, potrzebujecie dwie rzeczy. Potrzebujecie mieć odblokowane dźgnięcie nożem oraz rzut po dźgnięciu. Dzięki tym dwóm umiejętnościom jesteście w stanie wyeliminować praktycznie dwóch przeciwników jednocześnie. Przy robieniu eliminacji trzeba wcisnąć R dwa i następnie R dwa. W tym momencie macie chwilę, żeby wcisnąć R dwa, tak jak widzicie to przed chwilą. Wciskacie L dwa, wtedy zabijacie go nożem i naciskacie R dwa i wtedy automatycznie rzuca wam przeciwnika przed sobą. Porada siedemnasta. Rozwalenie głowy przeciwnika ręką o posadzkę. Żeby wykonać to, musicie mieć odblokowaną funkcję roztrzaskanie i musi wam się wyświetlić przycisk eliminacja. Klikacie kwadrat i reszta dzieje się z automatu. Porada osiemnasta. Wykorzystuj różne przeszkody, przeskakując i zadając przeciwnikowi kopa. Czy to samochód, czy płotek, cokolwiek. Zawsze ich to powali. Porada dziewiętnasta. Chwytanie i odpychanie przeciwników. Żeby to zrealizować dobrze, musicie mieć umiejętność chwyt. Wyświetla się kwadrat i odpychacie rywala, po czym on upada i jest przez chwilę oszołomiony. Porada numer dwadzieścia. Kop w łeb. Używacie chwytu, aby powalić rywala i wtedy, gdy jest powalony, przyciskacie kwadrat, aby rozwalić mu czachę. Potrzebujecie tu dwóch umiejętności, to jest chwyt i kop w łeb. Porada dwadzieścia jeden. Podcięcie ślizgiem. Aby podciąć swojego rywala ślizgiem, musicie biec w jego kierunku, nacisnąć kółko i jak leży, możecie mu zmiażdżyć łeb. Żeby wykonać tą rzecz, potrzebujecie dwie umiejętności, jest to kop w łeb i wślizg. Pamiętajcie, najpierw biegniecie, kółko i kwadrat. Porada dwadzieścia dwa. Wkopanie przeciwnika w, w przeszkodę, na przykład w ścianę. Dzięki umiejętności but z wyskoku możecie bardzo fajnie wkopywać przeciwników w różne przedmioty, na przykład w ścianę. Dzięki temu dodatko-, dostaną dodatkowe obrażenia. Żeby to zrobić, biegniecie na niego, naciskacie R jeden. Ale czekajcie, bo się rzucił na mnie, musimy go... Biegniecie na niego R jeden i dwa razy L jeden. Dzięki temu trafiacie gościa na przykład w ścianie, za co zgrywa dodatkowe obrażenia. Porada dwadzieścia trzy. Rzut w kolce. Za pomocą chwytu możecie złapać przeciwnika i rzucić go w kolce.
Porada dwadzieścia cztery, jest to kop w skrzynkę elektryczną. Tu mamy skrzynkę czerwona z żółtym znaczkiem, łatwo zapamiętać. Pamiętajcie, że wykonując tą technikę nie możecie być za blisko, bo jak będziecie za blisko, to was po prostu rozwali. Porada dwadzieścia pięć. Kopnięcie jednego przez wybicie z drugiego. Zacznijmy od tego, że musicie oszołomić rywala. Żeby go oszołomić, najprościej jest to zrobić przez, e, tak jak tutaj pokazałem, perfekcyjny unik. Wtedy wciskacie R jeden do wyskoku i R dwa do tego, aby zrobić właśnie ten wykop. Porada dwudziesta szósta. Kopnięcie ze ściany. Aby wykonać ten trik, potrzebujecie dwóch umiejętności. Umiejętności tik-tak i kopnięcie z wyskoku. Za pomocą sprintu i R jeden wdrapujecie się na ścianie, wyskakujecie ze ściany za pomocą R jeden i trzymacie L jeden. Zaraz to zaprezentuję. Dziękuję za uwagę. Cześć.